Trener Smuda wybrał kadrę, kibice piosenkę. W faktach rytmicznie wracamy do tematu dnia. I tak jak w piłkarskim składzie większych niespodzianek nie ma, piosenka to jest jedna wielka niespodzianka. Zespół nazywa się, proszę Państwa, Jarzębina, utwór KOKO Euro Spoko. Jedni go chwalą, bo jest prosty i wpada w ucho, ale złośliwi i inteligentni internauci ochrzcili go już hymnem fermy drobiu. Po kibicowaniu w rytmie Koko Maciej Mazur.
Tak to właśnie leci. Koko, spoko, wysoko. Śpiewa zespół Jarzębina. Kibice słuchają, ale do nich zaraz wrócimy. Najpierw wizyta w Kocudzy.
Jestem dumny z Jarzębin.
Z tej wsi na Lubelszczyźnie pochodzi zespół.
Zespół ten już ponad dwadzieścia lat jest.
Dotychczas znany był głównie na arenie lokalnej.
Znaczy jak odpust jest, to grają.
No, śpiewy różne, tańce.
śpiewy Są.
A tu nagle taki sukces, pokonane największe gwiazdy estrady.
Prostość, skoczność, no rytm. Chyba, chyba naród tego potrzebuje.
W końcu sam naród swój szlagier wybrał.
Znam tylko ten dość osobliwy tekst, to Koko i to wystarczy. Czyli wszystko jest mniej więcej takie jak Koko, Koko, spoko. No, ale może tak musi być. No nie wiem. No, ma, ma być optymistycznie.
Wróćmy przed Stadion Narodowy na spontaniczny koncert. Recepta na sukces okazała się bardzo prosta.
Tak nam się widziało. Oj, żeby tak nasi Polacy wygrali i takuśmy piosenkę umyśleli.
Usiadliśmy sobie tak przy stoliku, ja im tylko nasuwałam myśli i tak wersik po wersiku.
Popłynęły słowa i muzyka, a dziś kibice, wywiady w telewizji i występy na Euro. Czas na reakcję publiczności tego plenerowego koncertu nad Wisłą.
W Afryce była odpowiednik naszego Kokoloko, była Shakira, a tutaj mamy, nie wiem, dla mnie Wieś dwa tysiące dwanaście.
Chyba nie na taką imprezę.
Wracają te motywy ludowe do, do mody. Bardzo mi się to podoba i jak najbardziej popieram.
Koko, nie wiem.
To już Daniel Haworus, lider zespołu Imisz, zwycięzcy konkurencyjnego plebiscytu.
Miesiąc temu wszystkie media stwierdziły, że nasza piosenka jest piosenką na, na Euro, piosenką kibiców.
Piosenka Imisza to hit kibiców. Koko Euro Spoko to przebój reprezentacji. Jeszcze jest Endless Summer, oficjalna piosenka turnieju.
Wyszła lekka kakofonia, jak pod koniec wesela, ale skoro logo turnieju to folklorystyczny kwiat, skoro Stadion Narodowy to ludowy pleciony koszyk, to i w środku będą jaja.
Euro się zaczyna.
Muzyczne pisanki.
Hej, koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy.
Maciej Mazur, Fakty.
My mamy swoje swojskie Koko Euro Spoko, cała Europa ma Oceanę, ale swój własny przebój na Euro mają też Irlandczycy. Wygląda więc na to, że śpiewać będą wszyscy. Ciekawe, czy tak samo, bo przecież wszystko już kiedyś było. Jarosław Kuś.
Zdania są podzielone. Jednym Koko się podoba, innych nic do tego utworu nie przekona. Ale najbardziej zaskoczone były panie z zespołu Jarzębina, gdy się dowiedziały, że ta melodia jest znana nie tylko im.
To, to by był po prostu szok, bo ja e, będąc już w zespole i prawie, prawie od samego początku śpiewam z nimi i ta melodia jest od zawsze.
To utwór śpiewany przez Jarzębinę. A to utwór Kogut zespołu Śląsk. Dla Śląska muzykę opracował czterdzieści lat temu Wojciech Kilar.
Zapewne kwestie, jeżeli chodzi o samą melodię, pan Wojciech Kilar zaczerpnął z ludowości. Zatem nie można powiedzieć o tym, że jest to jego utwór, jego autorstwa.
Skoro to utwór ludowy, nie można mówić o plagiacie, to dobro narodowe.
Zarówno zespół, który wygrał konkurs na hymn Euro dwa tysiące dwanaście, jak i pan Wojciech Kilar mają prawo wykorzystywać te same motywy ludowe.
We Wrocławiu, tu gdzie dziś goszczono puchar dla mistrza Europy, wystąpiła Oceana i zagrała oficjalny przebój UEFA na Euro dwa tysiące dwanaście. Wczoraj poznaliśmy teledysk do tego utworu. A to kolejny przebój na Euro. Polska i Ukraina, czy jesteście gotowi nas przyjąć? Tak pytał irlandzki komentator, gdy piłkarze tego kraju wywalczyli awans na Euro dwa tysiące dwanaście. I tak zaczyna się ten utwór. To ta piosenka ma zagrzewać do boju piłkarzy Irlandii. Jarosław Kuś, Wiadomości.
Ważne, żeby nie rozproszyło nas.
Koko Euro spoko. Dziewczyny, dawajcie, bardzo proszę, zaczynamy.
Zaczyna, że to dla nas wszystkich Euro się zaczyna. Hej, koko, koko, euro, spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Koko, koko, euro, spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Nasi dzielni chłopcy, to biało-czerwoni, wygrać im się uda, ucieszy się Smuda. Wygrać im się uda, ucieszy się Smuda. Hej, koko, koko, euro, spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Koko, koko, euro, spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Orzełki biegajcie, żaden pokonanie, zdobywajcie gole i będzie po sprawie. Zdobywajcie gole i będzie po sprawie. Hej, koko, koko, euro, spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Koko, koko, euro, spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Nie my sobie bracie, my nie mamy, nie kłopocie siostro, my euro wygramy. Nie kłopocie siostro, my euro wygramy.